Cześć kochani, z tej strony Sylwia Lipka z kanału Syla na co dzień i witam Was ponownie na moim kanale w kolejnym filmie. I dzisiaj mam dla Was propozycję na dziesięć fryzur do szkoły, więc zaczynamy.
To była bardzo długa noc, już ponad rok. Gdy mamy wspólne tatuaże, chwile co
Uuu, dziesięć, kochani, dziesięć, dosłownie. I wszystkie są bez wykorzystania żadnej prostownicy, lokówki i tak dalej, chyba że chcecie sobie, wiecie, podrasować jakoś. Zrobiłam sobie listę na telefonie, co bym nie zapomniała o niczym. Więc przechodzimy do pierwszej fryzury. I pierwszą fryzurę zobaczyłam na TikToku, bo ostatnio jest ona hitem. Czekajcie, wezmę sobie tutaj mój wózeczek z gumeczkami i ze szczotkami, bo jak nie widzieliście mojego filmiku z organizacji toaletki, no to jest on na kanale, więc sprawdzajcie koniecznie. W pierwszej fryzurze chodzi o to, żeby zrobić sobie dwa takie małe kucyki z przodu, ale naprawdę, naprawdę bardzo małe. Okej, może być takie coś. Ja będę używać takich gumeczek, wiecie, takich małych silikonowych. Ja mam czarne, bo mam ciemne włosy, więc robimy pierwszego kucyka. Jak widzicie, to jest naprawdę mało włosów tutaj, więc taki maluszek. I to samo zrobimy z drugiej strony. Okej, pierwszy jest. I to samo z drugiej strony, mniej więcej taka sama ilość włosów. Jest taka sama? Dobra, mniej więcej jest. I jak mamy dwa takie kucyki, to teraz chodzi o to, żeby zrobić kolejne dwa na krzyż. I to podobno sprawia, że o wiele lepiej wygląda nasz kuc, więc bierzemy włosy z tyłu, znowu taka mała ilość i będziemy teraz robić kucyka razem z tamtymi włosami, które y, mamy z poprzedniego i łączymy to. Jestem ciekawa, jeszcze tej fryzury nie robiłam, jeśli mam być szczera, więc y, zobaczymy, jak ona wygląda. Let's see. Mogłam zrobić prostszy trochę przedziałek, tak szczerze mówiąc, bo mam takie trochę krzywe, ale dobra, do, do kolejnej fryzury to poprawię. Let's see. No nie wiem. Dobra, zaraz zrobimy drugi. Zobaczymy, czy to się naprawdę trzyma fajnie i czy to fajnie wygląda. No i jest pierwsza fryzura, tego ona się prezentuje z góry. Są to po prostu kucyki, ale zrobione na krzyż, więc robi się to całkiem łatwo, szybko do szkoły, jak bez, bez żadnej prostownicy, chyba że chcecie sobie tutaj jakoś podrasować te włosy. Ale ogólnie, no to kit. Dawajcie w ogóle znać w komentarzu, która fryzura podoba Wam się najbardziej. Lecimy z kolejną fryzurą.
ponad rok. Poszliśmy tego dnia na plażę, flanki koc. To była bardzo długa noc, już ponad.
Jeśli chodzi o kolejną fryzurę, to jest ona dla takich moich romantycznych dziewczyn i dla dziewczyn, które lubią mieć włosy, które nie lecą do buzi. Ogólnie ja mam tak, że ja, ja jestem tą dziewczyną, która nie lubi, kiedy włosy lecą mi do buzi. I w sumie sporo fryzur z tych będzie właśnie takich, więc bierzemy włosy z przodu, słuchajcie, sobie odgradzamy.
Znaczy nie musicie, jak umiecie bez tego, ale tak. I ja sobie w międzyczasie będę dobierać włosy z dołu, bo mam dosyć tak dziwnie to zrobione, ale ogólnie to robimy zwykłego warkocza. Po prostu patrzcie, plecicie warkocza, pyk, pyk, pyk i o, wezmę trochę więcej. I bierzecie trochę więcej. <laughs> I pyk, pyk, pyk. O, znowu wezmę trochę więcej. Pyk i ostatnia taka tura. Brawo, pięknie dobrany warkoczyk. No i dobra, mam takie dwa warkoczyki. Trochę się zmęczyłam robiąc je, tak szczerze mówiąc, bo nie wychodziły tak, jak ja bym chciała. Ale w każdym razie kolejny krok. Zabezpieczamy górną połowę włosów, słuchajcie. Możecie to zrobić za pomocą gumki. Ja mam akurat klipsy, więc sobie tutaj zepnę spineczką. A następnie te dwie, te dwa warkoczyki łączymy z tyłu za pomocą gumki. Najlepiej. Takiej samej jak robiliście warkoczyki. Więc mamy wtedy taką, nie wiem, jakby koronę, opaskę. Taką opaskę z włosów, z warkoczyków. Uff, jak rozpuścimy, gotowe. Mi nie wyszły aż tak bardzo te warkoczyki, jak chciałam, ale znacie sens, wiecie, o co chodzi mniej więcej, więc może wam wyjdą trochę ładniej, oh my god. Ja naprawdę się starałam, ale dzisiaj chyba nie jest mój dzień na fryzury, co jest bardzo złe, jeśli chodzi o to, że dzisiaj nagrywam film fryzurowy, no ale...
Co noc coraz jaśniej, to światło nie gaśnie. Jak dzikie koty, my to legendy, znowu mamy.
Okej, kolejna fryzura to jest fryzura, w której mam doświadczenie, bo ostatnio często w niej chodzę. I to znowu jest coś, żeby mieć włosy w buzi, żeby nam nie przeszkadzały. I zaczynamy od zrobienia takiego kucyczka i w miarę jak idziemy dalej, ja zazwyczaj używam trzech gumek, ale już Wam pokazuję, jak to się robi. Mamy pierwszy kucyczek, nie? Następnie bierzemy ten kucyczek i troszkę włosów takich, które tutaj są, to sobie łączymy do kolejnego kucyka. I tak robimy też z trzecim. Ta fryzura zajmuje mi zawsze tak mało czasu, a jest bardzo ładna, bardzo słodka i no lubię ją robić, tak szczerze mówiąc. I już to wygląda w miarę git, ale możemy zawsze dodać trzeci i wtedy już jest tak bardzo fajnie. Więc znowu włosy troszkę dalej i pyk, możemy połączyć do trzeciego. Możecie zostawić to tylko po jednej stronie. Ja lubię to robić po obu stronach, wtedy jest taki fajny efekt. I tak wygląda moja trzecia fryzura. Ona jest serio jedna z moich ulubionych. I tak swoją drogą właśnie, jeśli odtworzycie któreś z tych fryzur, no to dawajcie mi znać, możecie mi wysyłać w wiadomościach prywatnych na Instagramie, chętnie sobie zobaczę.
Gdy mamy wspólne tatuaże, chwile co Schodki warszawskie.
I ostatnio na całym TikToku bardzo często widać różne takie filmiki, w których po prostu się robi warkoczyki z przodu głowy, więc myślę, że warto, żebym to też zawarła w dzisiejszym moim filmie, bo, bo to jest takie łatwe, proste i przyjemne i to nie jest żadne do, ani dobierane, ani nic takiego, a robi fajny efekt, więc lecimy warkocz z przodu, z dwóch stron, a potem możemy jeszcze pododawać jakieś i to jest taki, nie wiem, boho, Więc sami widzicie, jak szybko to się robi. Pyk, pyk, pyk. Ja nie zrobiłam go za długiego, tak szczerze mówiąc, ale jak chcecie, to możecie go zrobić do, do samej długości waszych włosów. Ja mam akurat grzywkę, taką nie widać jej, ale ona tutaj jest. Już widać, że to jest taki fajny efekcik. Pyk. I tutaj coś takiego lata. Więc z drugiej strony to samo, też taki warkoczyk. Pierwsza emotka, jeśli chodzi o dziś, to ta tutaj. Tak swoją drogą, wiem, że wzięłam się za nagrywanie tego filmiku dosyć późno, bo już jest maj i właściwie to za miesiąc kończycie szkołę. Niektórzy już są w trakcie matur, po maturach. Możecie te fryzury też oczywiście stosować na przykład na lato. Ja na przykład na, na maksa będę tych, w tych fryzurach na moim obozie sobie czekam. Więc jeśli będziecie na moim obozie, możemy mieć matching fryzury, będziecie wiedzieć, jak się robi. Nawet możemy się umówić, że każdego dnia robimy jakąś fryzurę z tego filmu. To byłoby w sumie fajne. Fajne by to było. No, drugi warkoczyk zrobiony. Więc mamy tutaj dwa warkoczyki już. Pyk. No i już to fajnie wygląda. Ale ja myślę, że sobie dołożę jeszcze jakiś warkoczyk, taki grubszy może nawet. Gdzieś tutaj. O, żeby go było bardziej widać. I on doda jeszcze dodatkowo takiego boho stylu. I tak się prezentuje fryzura. Mi tutaj została taka gulka, ale nie zwracajcie na nią uwagi, po prostu nie chciało mi się od początku robić warkocza.
Gdy mamy wspólne tatuaże, chwile co
Kolejna fryzura dzisiejsza i do tej fryzury wezmę sobie takie gumki, wiecie, takie, takie bardziej materiałowe. Nie jestem pewna, chyba wam w ogóle pokazywałam to kiedyś na moim kanale, ale w każdym razie nie na tym. <laughs> Robimy sobie koczki, ale tylko z połowy włosów, w sensie, wiecie, odcinamy sobie tę część włosów, z której chcemy zrobić koczki i robimy tutaj sobie kucyczka. Ja lubię zostawić sobie włosy z przodu, żeby mi dędały tam i zrobię od razu to samo z drugiej, żebym miała łatwe porównanie. Oczywiście można zostawić taka, <laughs> ale ja tak nie zostawiam nigdy. Tapirujemy włosy trochę. No i zawijamy najprościej jak się da. Na ślimaczka po prostu. Zabezpieczamy tego koka. No i w taki sposób się robi koczki na, na połowie głowy. Moim zdaniem to jest w ogóle super fryzura i ja uwielbiam ją robić. Jak chcecie, zgapiajcie.
Yeah. Pod mostem pizza, był tam ktoś jeszcze, w sumie nieważne. Za rogiem Insta.
I przechodzimy do kolejnej fryzury. Half up, half down. Bardzo lubiłam takie nosić, kiedy chodziłam do szkoły, pamiętam. I zaczynamy od zrobienia sobie po prostu kucyka. To od waszych preferencji zależy, jak wy tam lubicie go robić. Ja zawsze sobie tutaj, wiecie, sobie coś latało z przodu, ale nie skupiamy się na tym, co jest z przodu, w sensie ja się nie skupiam w tym tutorialu, dlatego, że najważniejszy jest tył. No i robimy sobie kucyka, słuchajcie. Te włosy tak nie będą wyglądać, ponieważ ja sobie tutaj zabezpieczam kucyka z przodu, pyk, co by mi nie przeszkadzał, i zabieram wszystkie te włosy, które są tutaj i robię z nich kolejnego kucyka. Nie robimy tak, że włosy przechodzą do samego końca. Już Wam opowiadam, o co chodzi. Robimy taką pętlę i przez tą pętlę, o, przenosimy tego kuca, który tu był. I jest! Zabezpieczona z tyłu gumka z dwóch kucyczków. Tak się to prezentuje. Bez żadnego pypy, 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 pypy. Druga dzisiejsza emotka to ta tutaj i jak już mówię o kampach, no to pamiętajcie, że sylwialipka kropka p l możecie się zapisać na moje wspólne wakacje ze mną, więc zapraszam Was serdecznie. To będzie cudowny czas, obiecuję. Kolejna fryzura również zawiera kucyka, tylko tym razem całego, chociaż możecie zrobić dwa kucyki, możecie zrobić jednego kucyka, możecie zrobić half up, half down. Ja zrobię jednego całego. Zaczynamy od zrobienia całego jednego kucyka, tak jak sobie życzycie, na takiej wysokości, na jakiej sobie życzycie. Mamy kucyka, nie? Teraz tego kucyka dzielimy sobie na dwie części, na górną i dolną. I bierzemy gumeczkę silikonową, dajemy ją, słuchajcie, na dół. Dobra, niech będzie. I to samo z górną częścią, słuchajcie. Też bierzemy sobie taką gumeczkę, robimy gdzieś na dole kuca. I się zastanawiacie, Sylwia, ale po co? Więc już Wam mówię. Bierzemy górną część i rozdzielamy ją na pół i pyk, ta dolna w to. I teraz robimy na odwrót. Ta i pyk, przewracamy na odwrót. Czyli zawsze rozdziabiamy górną część, żeby wsadzić w nią tą dolną. I widzicie? Nawet jak nie potraficie robić warkocza, możecie zrobić warkocza <laughs> w taki sposób. Ma taką fajną objętość, takie fajne trzy D, wiecie, dziurki i tak dalej, więc w sumie to jest łatwe, jak widzicie, zajęło mi to trzy sekundy. Pyk, pyk, pyk i jest.
Tego dnia na plaży flanki koc. To była bardzo długa noc, już ponad rok.
Nie byłabym sobą, gdybym w tym filmie nie <laughs> pokazała wam fryzury, którą ostatnio noszę bardzo, bardzo często. Ale nie wiem, czy będziecie chcieli ją do szkoły właściwie, bo ona może się wydawać dosyć infantylna, ale już wam opowiadam o zaletach tej fryzury, bo moja przyjaciółka ostatnio do mnie przyszła i mówi, że ej, ukradłam ci fryzurę i w sumie to ona jest kozacka. I my mamy dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć lat. No, w tym roku. Ale wiecie, o co chodzi? Chodzi o moje warkoczyki oczywiście. Kiedy je robię, no to oczywiście robimy dwa kucyki na początek i z tego się po prostu wyrabia warkocz. Ale w każdym razie już wam opowiadam o plusach tej fryzury, bo zaraz zauważycie, że moja twarz, kiedy robię te kucyki nawet, jest do góry, wysmukla się, to jest, to jest nieprawdopodobne, ale ja naprawdę wyglądam szczuplej, bardziej żywo, więc kiedy jestem na przykład zmęczona, pyk, ta fryzura wlatuje za każdym razem, przysięgam, więc kiedy mam tą fryzurę, to albo oznacza to to, że jestem zmęczona, albo nie myłam włosów, bo Również w tej fryzurze nie widać, że nie myłam włosów, więc czasem ten trzeci, czwarty dzień taki włosów po myciu to jest, latuje ta fryzura po prostu. Więc od razu widać, że moja buzia poszła tak do góry. No i oczywiście z tego potem <laughs> robimy dwa zwykłe warkocze. I pyk, patrzyłam na liczniku dokładnie trzy minuty, tyle zajęło mi zrobienie tej fryzury. Naprawdę, guys, nawet jeśli macie w niej chodzić sobie po domu albo sobie sprawdzić, to zachęcam Was do tego, żebyście sobie sprawdzili tę fryzurę, bo ja jestem nią zachwycona i idealnie do mojego kształtu buzi i tak dalej.
Co noc coraz jaśniej, to światło nie gaśnie.
I do kolejnej fryzury przeniosłam po prostu kocyki trochę wyżej, bo fajnie kiedy są wyżej. I doszłam do wniosku, że pokażę Wam po prostu też dwa koki. Wiem, wiem, że pokazywałam Wam, jak zrobić do połowy koki, ale teraz zobaczcie, jak się robi zwykłe, bo to jest jeszcze prostsza sprawa. Nie trzeba nic, wiecie, obliczać i tak dalej, więc oczywiście tapirujemy włosy. Ups, wystarczą cztery gumki do tego. Dwie, żeby zrobić kitki i dwa, żeby zrobić po prostu koki, żeby spiąć. Jejku, to zajmuje dwie sekundy, serio. No i tak jak mówiłam, robimy takie coś i następnie to sprowadzamy do normalnego poziomu. No i słuchajcie, jak już mamy takie koki, to ja lubię sobie wziąć takie spineczki, które mam z Sheina. Niektóre są z Bershki, niektóre z Sheina. I sobie po prostu tę fryzurę trochę dobarwić takimi spineczkami. Niektóre są w kształcie serca, niektóre są w kształcie motylków i one dodatkowo dodają takiego po prostu, nie wiem, te, te, tego czegoś po prostu w tej fryzurze. Ja czasem sobie zostawiam oczywiście włosy z przodu, jak zawsze. Kiedyś bym sobie nawet tak zrobiła, wiecie, na lakier do włosów albo na żel, tak ale nie wiem, jak będę wyglądać, bo jeszcze nigdy takiego czegoś nie robiłam. Ale w każdym razie bardzo łatwa fryzura, no i w łatwy sposób można ją jeszcze dopieścić, jeśli chodzi o stylizację, bo możecie wybrać na przykład spinki w kolorze swojego outfitu, albo żeby coś maczowało i tak dalej, więc kilka minut roboty, proste. I, i znowu, nie trzeba myć włosów, a już na pewno nie trzeba ani prostować, ani falować, ani nic w ten deseń.
Długa noc już ponad rok. Gdy mamy wspólne tatuaże, chwile co zostaną już na zawsze.
I kochani, zbliżamy się do końca. Nie wierzę, że to już ostatnia fryzura dzisiejsza, ale w każdym razie ona jest bardziej taka elegancka, bym powiedziała. Więc zaczynamy od zrobienia takiego, nie wiem, kółka na głowie i po prostu te włosy sobie spinamy i tak jak zawsze. Albo gumką miałam akurat klamerki. Następny krok to jest to, żeby te włosy przylizać. Ja jestem ciekawa, jak będę wyglądać, bo rzadko kiedy robię takie fryzury. Można skorzystać z żelu do włosów. Ja nie mam żelu do włosów, ale mam lakier, więc ja sobie skorzystam, słuchajcie, z lakieru i nim sobie przyliżę te włosy, nie? Ta fryzura na pewno się spodoba Natce, więc Natka, To jest dla ciebie coś, bo ty lubisz tak se przylizać włos. No, no i jak przylizujemy włos, to spinamy suweczką z tyłu. I właściwie to jest gotowe. Jeszcze druga strona tylko. I słuchajcie, rozpuszczamy, nie? I teraz proszę, żeby to ładnie wyglądało. Um, I gotowe, bo z przodu macie włosy, takie, które wam mogą latać, a z tyłu macie zabezpieczone te przednie, że one ani trochę. Fajnie to by wyglądało chyba w sumie z lokami. No, więc jeśli byście mieli loki albo chcieli sobie zrobić loki, to to super, ale ogólnie to fajnie, bo znowu nic nie leci do buzi, możecie pisać w zeszycie albo możecie się świetnie bawić w wakacje. No i ona jest taka bardziej ze strony eleganckiej, więc tyle.
Sen niepotrzebny. Klasik jak Swift wchodzi na i. Ola sangria, jesteśmy na ty.
Dawajcie znać, jak wam się podobał dzisiejszy film, czy chcecie więcej rzeczy w takim stylu, właśnie bardziej beauty, młodzieżowo, szkolno, fryzurowo, cokolwiek. Starszosiostrowi, czy chcecie, żebym była waszą starszą siostrą, jeśli chodzi o takie różne tematy, dawajcie znać w komentarzu. Ostatnia emotka dzisiejsza. To ta tutaj, a my widzimy się w kolejnym filmie jutro o osiemnastej, więc do zobaczenia, kochani.
Chce się spać.
Pa, pa!
House stolica, sen niepotrzebny. Klasik jak Swift wchodzi na i. Ola sangria, jesteśmy na ty. Za słodkie laty chciałabym.